Jo, siemano. Z tej strony Michał. Mam trochę katar, więc no, uszanujcie to, że będę nagrywać. A dziś wybieramy się na wycieczkę naszym spalinowcem, który nieźle spala. Bo patrzcie, pięć litrów na minutę. W sumie, w sumie to nie jest aż tak dużo, jakby się zastanowić. Ten, ale cztery kilometry prawie przejechał. Nieźle. Stary rosyjski samochód i, do, i tylko cztery kilometry. No halo. Trochę, trochę to ma brak logiki jakby. Jakby ten. No bo ten samochód ile będzie miał? pięćdziesiąt lat? A on tylko cztery kilometry zrobił. Znaczy widziałem takiego, który miał tyle, miał nabite dwa kilometry, ale on miał wymieniony silnik, a ten silnik jeszcze jest sprawny, nawet stary. Tam jest jakaś wyspa. Ja kiedyś, ja kiedyś bez nagrania próbowałem tam dotrzeć, ale nie udało się. To jest za daleko. To jest za, to jest za duży dystans między lądem a wyspą, tak jakby. Na tamtą by mi się nawet udało dotrzeć. Na tamtą chyba nawet dotarłem, też bez nagrywek. Zobaczyć, co tam jest, ale nie było nic, nie było tam nic ciekawego za bardzo. Hmm. Okej. Ej, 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 ej. No masz się urywać, to później, nie? Bo jakby, bo jakby co, to ja za chwilę tą przez rzekę przejadę za karę. Bo ja już, ja już tędy, ja już tędy nieraz jechałem, więc wiem, że to jest rzeka. Więc no. To jest grań, to jest moja ulubiona mapa w sumie, bo na niej można najwięcej robić. Uuu. Ej, jakim cudem utknąłem? To co? O. Jeszcze raz. No. No. Dawaj. No. Hmm. Tamtędy jest jakaś droga. Jeszcze raz przez rzekę. W ogóle gdzie ona prowadzi?
To jest jakiś tartak. Nie. Wyjedźmy tędy. Może byśmy się... No chociażby do tego miejsca, gdzie jest, gdzie pisze przeszukaj, dojechali. Czyli tam, czyli tędy drogą. Ale okej. Postaram się na pierwszej osobie to zrobić. Co prawda jest to trudne, ale tylko sto czterdzieści metrów do przejechania. E, to będzie cztery i pół kilometra. To ten samochodzik ma mało nabite. Weźmy mu trochę nabijmy tych kilometrów, co? Aha. Stanął. I jak słyszycie trzaski, to to jest kierownica, którą mam przyczepioną. Bo można w tym rogu zauważyć, że jest sterowanie kierownicą. Cyk. Także, no. E, chwila. To nie było, to nie było daleko. To spróbujmy jechać tak. Tędy. Tędy. Tutaj sobie plażą pojedziemy. Tu. Tu. No. Tu. No i tu zakończymy odcinek. Tak. Dokładnie. Więc musimy na pewno jechać na plażę. Także nasz samochód będzie dziś tak wymęczony w tym odcinku, że nie wiem. I na pewno do tego piątego kilometra dobiję. Tak, bo trasa ma czterysta metrów, więc no. Teraz sobie musimy jechać tą plażą przez pewien czas. Ej, muszę chyba zer... Co jest grane? A, nawet poziom paliwa mi się zmienia. Nieźle. Ale krzywo, krzywo jedziemy, o nie. Czy tu jest? Nie. A co naj... A najgorsze jest to, że to są kamyki i jeszcze jest szansa, że się wywalę. A przecież jak się wrócę, to tyle drogi stracę, tyle czasu. Bo przecież tak długo tu dojeżdżałem. I co teraz? Chciałbym lekko wodą przejechać. Ten kawałek wodą.
O nie. No dobra, muszę się... Po prostu nie wiem, co się z... Nie wiem, co się z tym autem dzieje. Dawaj, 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 dawaj. Po chwilę zostawcie lajka i suba, póki wy jeszcze wyjeżdżam. Mhm. Okej. O, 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 o. O. Ach. No. Dobra, jedzie. Teraz trzeba, teraz trzeba to minąć. Ale jaka ta gra jest realistyczna po prostu. Prawie tak jak, patrzcie, chyba tak jak G T A w sumie. Gra jest o sześć lat, co prawda ten, ale jest taka jak G T A. Hmm. Hmm. Ej, ja się boję, że ten samochód się za chwilę wywali. Przecież to jest taki, by taki kąt, że... Ile, ile jeszcze zostało do końca? Tu jest dwadzieścia metrów. Ty, ty, tylko tyle? No to dowalmy jeszcze te dwadzieścia metrów. Żeby się chociaż na tą drogę dostać. Dobra, zasuwamy. Lepiej minąć te kamienie, bo nie chcę dodatkowych uszkodzeń. W ogóle trochę paliwa nam zeszło. Więc samochód się zaś za chwilę... Nie, w sumie on się, on się dobrze trzyma. Nie żeby ten, ale on się, on się trzyma nieźle tego. To jest błoto, więc wolę plażą. No nie chcę jechać szybciej. Dziwne. Ale chyba nie ma kawałka lasu, nie? Dawaj, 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 dawaj. Bo schodzi troszkę to paliwo. A w ogóle jak... W ogóle jak bym tak sprawdził? Ile? A, jeszcze siedemset litrów to na dwa pełne zbiorniki przecież. To będzie easy.
Czy to jest ta droga? Tak! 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 To jest ona! To jest ta droga! I ma pięć kilometrów nabite. A co gdyby okrążyć całą wyspę? Ile by to zajęło? Trzeba było gdzieś tędy jechać. Tutaj są dwa auta. Ja będę mogła wrócić drogą. E, ta wyspa jest jakaś mała. Tutaj jeszcze jakieś cztery krótkie kłody. Jeszcze jakaś wyspa, jeszcze coś. No, to już może jest trochę przesada. Przydałoby się ten punkt, punkt zrobić. Nieważne. Cofnijmy się. I jedźmy tą drogą. Zobaczymy, gdzie nas zabierze. Zobaczę, jak daleko da się nią zajechać. Bo przecież każda droga ma swój koniec. Ja tak powoli już skręcam, bo nie wiem, co mnie po prostu czeka na tej drodze. Ej, nie, ja sobie je, ja sobie jeden, ja sobie jedynką pojadę. Się trochę cykam, że za chwilę coś walnę i będzie koniec po prostu. Też jest jakaś wyspa w ogóle. Nie rozumiem, ile to jest wysep? Ech. Ło. Dobra, tu już. Tu. A chwila. Łahaha! Niezła maszyna. To jedziemy. Tylko pytanie, gdzie nas to zaprowadzi? Bo w sumie jak tak spojrzeć na mapę do warsztatu. Ale... Hmm, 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 hmm. I czy ja naprawdę jechałem tą trasą? Nie. Nieważne. Po prostu jedźmy. Już mnie nic dzisiaj nie zaskoczy. Nie no.
Hmm, a jak chcecie drugi sezon z tego, no to jak najbardziej mogę wam zrobić drugi sezon. Tylko oczywiście pod tym filmem musi być chociaż jedna łapka, żeby nie było. Jeśli drugi sezon ma wyjść. Bo chyba to jest drugi odcinek, a w sumie przejeżdżać przez wyspę nie jest aż tak trudno. Ten. Chwila, nie. Jeszcze, czekaj. Chwila, czy, czy ja mogę to rozładuj, ale wtedy... Hmm. Wtedy... No nie wiem. Ja mógłbym sobie naprawić pojazdy, także odpada. Chwila, gdzie my jesteśmy? O nie. Wjeżdżamy na nieznanej drogi. Dobra. Weźmy najbliższy punkt obserwacyjny. Obserwacyjny zahaczmy. Nie, nie, nie. W którą stronę jest? Tamtą. O. Więc w sumie... Co? Nie mogę jechać przez wodę. Punkt obserwacyjny jest tutaj. I muszę jechać jakoś tamtędy. Nie. Ale przynajmniej dowiemy się, ile kilometrów ma mapa. Znaczy dróg jest na tej mapie. Ile kilometrów dróg. Bo mapa to ten... Ale drogi. A w kolejnym sezonie możemy jeździć po trudniejszym terenie. Na przykład aż tak wysokich prędkości nie wykręcimy. I chyba nawet na tym paliwie uda nam się. Albo w sumie jeszcze raz bym tą grań, ale innym autem przejechał. Dobra, inaczej. Wrzucam jeden. O. Ho, ho, ho. Już prawie aby spadł ten samochód z wysokości. No nie. Ale to by było złe. I tylko w dwóch odcinkach. Tu jest jakieś auto i chyba nawet tędy przejeżdżałem. Mi się tak zdaje.
Tak. Tak. To jest ten słodziak przecież. Weźmy tego słodziaka już, skoro już przy nim jesteśmy. A, no tak. I jeszcze bym sprawdził jak... Właśnie tym w kolejnym sezonie pojeździł. Patrzcie. Taki maluszek. Bardzo dużą prędkość potrafi. Czemu by nie, nie? No? Nie, nie, nie chcę wyjść. No, więc B sto trzydzieści jeden. Teraz jedziemy. Już na maksa. Uuu, nie! O! A przez rzekę, prosto, prosto. No. No halo. Dlaczego przed rzeką hamujesz? Mmm, nówka sztuka, a nie śmigany. I możecie mi jeszcze challenge dawać na ten drugi sezon, jak chcecie. Bo w sumie, skoro trasa trwa tylko sześć tysięcy metrów, no to w sumie ten nie. Ej, ja muszę się natankować. No i od razu zeszło tej wagi. No właśnie, a co gdyby... Chwila. Ej, on nawet ręcznego nie zjeżdża. Odłączymy sobie naczepę. I może już pojedziemy tam. <clears throat> Możemy też robić serię błędów w tej grze, jak jakieś zauważę, lub jak ktoś ma, to niech wysyła w komentarzach, jakie błędy się pojawiły w tej grze. Na przykład w starej wersji dało się przez ramię tekst, dało się patrzeć przez ramię temu ziomkowi. No nie! Już gdzieś go uszkodziłem, chyba od dołu. A żeby na finał sobie ten, to dojedziemy sobie do miasta i przy okazji będzie sześć tysięcy. Więc tak, drogi mają sześć tysięcy metrów, jakby ktoś chciał wiedzieć.
I sześć tysięcy. Może nawet sześć tysięcy pięćset będzie. I się oddalam od pewnego celu. Hmm. Trochę źle. Trochę źle. Ale chwila, czy ten cel to nie jest przypadkiem punkt obserwacyjny? Hmm, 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 hmm. W sumie to teraz się trochę pogubiłem nawet w tej sprawie, więc jakby no. W ogóle tu nie trzeba jakoś mocno skręcać tymi rosyjskimi autami, bo w sumie one też niewiele ten. Jak ja robię w pół, to one jakoś nie bardzo na to reagują. Okej, teraz, teraz, teraz! Teraz muszę sobie wyprowadzić to inny samochód. O, w sumie nie. A drogi mają sześć tysięcy pięćset. W ogóle czy odpalony? No tak, bo, bo w sumie zalałby mi się, więc um, zaawansowane. Naprawdę tak zniszczony. Ale to już na tyle. Pa! Drugi sezon za niedługo.